Siemanko ekipa, dziś taka szybka akcja, ze względu, że dzisiaj jest bardzo, ale to bardzo zimno, dzisiaj chłodno, wiatr wieje. Pokażę Wam fajny zestawik od bosafety. Mamy komin oraz bardzo fajną czapeczkę na właśnie takie chłodniejsze dni, gdzie jeszcze nie mamy mrozów, ale mamy pochmurno, deszczowo i wietrznie. I przy okazji pokażę Wam spodnie od bosafety z workami kieszeniowymi. Zobaczcie, które są mega, naprawdę mega rozwiązaniem. One są z dodatkiem grafenu. Dzięki temu śmiało możemy właśnie pracować w nich nawet w wietrzne dni. Zobaczcie, jak mają fajnie skonstruowaną kieszeń boczną, narzędziową, gdzie możemy zaadaptować wszystkie potrzebne elementy, które chcemy. Oczywiście worki kieszeniowe lub nie. Mamy oczywiście opcję na nakolanniki, które są zakładane od środka, od wewnątrz spodni. Bardzo fajne rozwiązanie. I ogólnie mamy tutaj typ elastyczny, czyli spodnie są na tyle elastyczne, że śmiało możemy w nich właśnie pracować w różnych warunkach, nie martwiąc się, że tutaj mamy dyskomfort. Po prostu chodzi się w nich naprawdę bardzo, ale to bardzo wygodnie. Więc sami widzicie, że bardzo fajne spodnie, bardzo fajne zagospodarowanie. Tutaj mamy również kieszeń na telefon, więc naprawdę mega rozwiązanie i osobiście polecam te spodnie, a już w przyszłości, już niedługo będzie odcinek o nich, ponieważ tych spodni są trzy modele. Trzy modele mamy bez kieszeni, z kieszeniami i z opcją odpinanych kieszeni i w różnej kolorystyce w zależności od modelu. Więc już niedługo pełen odcinek, a ja lecę do roboty. Trzymajcie się, pozdro. Cześć!